Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, w darmowych grach online. Zostawcie lajeczka, łapkę w góreczkę, subeczka, dzwoneczek. Dzisiaj zagramy sobie w grę, która nosi tytuł Senya and Oscar, czyli Senya i Oscar. Bardzo fajna gierka darmowa, link do niej będziecie mieli w opisie, na pewno wam dam. Zaczynamy naszą przygodę, jak widzicie, gra jest podzielona na różnego rodzaju etapy, mamy złoto i lecimy do pierwszej naszej bitwy. Jak widzicie, Oskar tutaj z kotkiem. Będziemy walczyć z króliczkiem. Patrzcie, kotek ma tutaj jakąś specjalną umiejętność. Okej, a nawet jak klikamy, to zadajemy więcej obrażeń. Patrzcie, tu monety zbieramy dzięki temu. I przeszliśmy pierwszy poziom. Juhu! To jest chyba Oskar, słuchajcie, to jest Oskar. Bardzo dziwne ma oczy, <laughs> ten kot zresztą też. Ale zdobyliśmy monety. Czy za te monety będziemy mogli coś kupić? Nie wiem, ale pierwsze to lecimy do kolejnej naszej potyczki. No i będziemy walczyć z kolejnym króliczkiem, który chce nas tutaj pokonać, ale no niestety, ale się rozsypał. Król nie ma mocnych, słuchajcie, na nas. Oj, tu już dwóch przeciwników jest, ale nasz kot zadał bardzo mocne obrażenia. Czemu on zaczął spać? Kotku, co ty... A, jak on... Drugi poziom kotka i 440 monet. Armory, patrzcie, możemy, tutaj mamy swój... Możemy kupić przedmioty, o, w shopie. 1100 kosztuje. Może kupimy tutaj pancerzyk lepszy, co? Ten ma 1300, a kupmy. Proszę bardzo, teraz wejdziemy sobie tutaj, New Equipped, proszę bardzo, mamy pierwsze wyposażenie dla naszego rycerza. Dobra, damy tutaj, bo kliknąłem źle i lecimy do trzeciego etapu. Tym razem znowu dwóch przeciwników. Pan Bałwanek! Dobra, musimy pokonać pana Bałwanka. Klikamy ile w lesie, patrzcie. A czemu kotek śpi? Kotku, nie śpi, teraz w takim momencie zasnąłeś. No nie, mamy 340 życia. Dobra, szybciutko. Czemu nasz kotek tutaj śpi? Będzie chyba trzeba kupić lepszą broń albo pancerz, słuchajcie, bo jest coraz gorzej, ale mamy trzeci poziom i 1000 monet. Juhu! To kupmy sobie lepszą broń teraz. Patrzcie. 9 obrażeń, ok, kupujemy i pyk. Teraz powinno być jeszcze lepiej. Czwarty etap. Dwóch przeciwników. Znowu jest pan z lodu, ale patrzcie, możemy mu zadawać krytyki. Pięknie. I coraz mniej życia tracimy. Tu jest nasza ilość życia. Ale ten bałwanek myśli, że co? Że jest mocny? Nie ma szans. Przegra z nami. Przegra, przegra. Piąty etap. Jak widzicie, ukończyliśmy i czwarty poziom już. 1500 monet. Czy kupimy coś mocniejszego? Patrzcie, tu jest za Może buty jakieś kupimy. Proszę bardzo, buty i hełmik. Proszę bardzo, wyposażmy to. Ale tarczy jeszcze możemy kupić. To kupimy tarczę. I teraz nasz wojownik jest Oskar ma już, patrzcie, rynsztunek większy. O, i wygląda... Dwa króliczki! No nie wierzę. Kotku, czemu ty śpisz w takim momencie, no? Ale tu jest super atak jakiegoś kota. Dobra, weźmy go. Patrzcie, kotek się zdenerwował. No i proszę bardzo. Przeszliśmy ten etap dość, dość szybko. Dajcie znać, graliście już w ogóle w tę grę? Jeżeli nie, to fajnie, że możecie sobie tu pooglądać. I lecimy. 1300 monet. No nic, kolejny etap. Trzy fale tu są. Co to jest za królik? Trzeba szybciej klikać. Bo popatrzcie, ten królik jest mocniejszy. No nic. A, tutaj jest mały króliczek. Z tym sobie poradzimy, ale zobaczymy, kim jest ten trzeci przeciwnik. A, to pan bałwanek. Ale nasz kot tutaj super umiejętność swoją odpalił. Super zadrapania i udało się. Ale bardzo słabo poziom dostaje ten nasz kot. Nie wiem czemu. Ile mamy? 3000 monet. Możemy... A, to jeszcze sobie poczekamy i kupię lepszą broń. Ciekawe, czy dotrzemy uratować, bo Senya to jest... Chyba że Senya to jest ten kotek. Możliwe. Ale klikamy, dobra. Pan bałwanek padł. Możemy teraz... Co tu? Dwa króliczki. Dobra, padły. Zebraliśmy dość dużo pieniędzy i pan bałwanek, patrzcie, jak go tu klikamy. Panie bałwanku, myślisz, że wygrasz? Nie ma szans. Daliśmy radę. I kolejny poziom, pięknie. A możemy cofnąć się? Nie możemy. Patrzcie, tu jest ostatni etap, ten zamek. Mam już 6000, więc kupimy sobie lepszy miecz. A ten sprzedamy. Czy możemy coś jeszcze kupić? Mógłbym tarczę, słuchajcie, kupić lepszą. Więc kupmy tę tarczę. Nie, nie mogę, brakuje mi troszkę. Spróbujmy. Chociaż nie, powinienem kupić mocniejszą broń. Co my tu mamy? Może buty kupimy. Tak jest. A te sprzedamy. Dobra. Lecimy do kolejnej walki. Tym razem jest tutaj więcej przeciwników. Więcej klikania. Ej, oni są za mocni. Będę musiał więcej pancerza tutaj zdobyć. Jak widzicie, Jest trudno. Więcej, więcej musimy mieć defensywy jakiejś. Musimy się bronić przed tymi przeciwnikami. Kluczyk dostałem. Treasury, patrzcie, skarb. Dostaliśmy jakieś tutaj monety. O proszę. Okej, 3 korony, zobaczcie. Wow, to teraz możemy kupić chyba lepszą broń, tak? Za 8000 jest ta, ale my musimy kupić lepszy pancerz i lepszą tarczę. Ta tarcza ma 312, a ta... Nie no. Ta tarcza powinna tu być. Bo ta ma ile? 156. Czekajcie, bo coś tutaj mi się myli. Ta tarcza do sprzedania, a to... Lepsza defensywa. Tak jest. Dobrze. Teraz możemy lecieć dalej. Zobaczymy. Powinno być o niebo lepiej. Dobra, jest. Króliczki padły, ale to nie koniec. O nie, tu jest ten super królik. Dobrze, że krytyki dostaje. Pięknie. I co? Kolejny poziom. Co tu będzie? A, pan bałwanek. Dawaj kotek, bo tu musisz odpalać swoje umiejętności. Skrzynię dostaliśmy. Jakąś skrzynię. Patrzcie, jakąś rzecz dostaliśmy. Tu jeszcze mogę otworzyć. Okej, 1980. No dobra. Może być, ale sprawdźmy, co tu dostaliśmy. Uuu, defensywa lepsza. To bierzemy to w takim razie i sprzedajemy to stare. Czy stać mnie teraz na lepszy miecz? Nie, nie stać mnie. Niestety. Niestety mnie nie stać, ale dobra, sprawdzimy się w bitwie kolejnej. Dobra, kotek tu nam pomoże na pewno. Jest kolejna skrzynia, dobrze. Ale to słabsi przeciwnicy na razie. Więc jest spoko. I co tutaj kolejny? O nie! Jaki niedźwiedź! Pan niedźwiadek! Oj, nie wierzę. Patrzcie, jaki ogromny niedźwiedź. Ale dostanie za swoje. Ale bardzo mało życia miałem. A jejku. I jakaś lepsza tarcza. Okej, weźmiemy sobie ją. Super. Sprawdźmy skrzynki, bo mogę otworzyć. Nie, nie mogę. Nie mam kluczy. Ale mogę kupić mieczyk lepszy. Z tego co widzę.
Ten ma 20 obrażeń, a ten 31. Więc mogę go sprzedać. Czy mogę kupić lepszej jakości buty? Defensywa 288. Tak, kupimy sobie lepsze buty. A te sprzedamy. No i jesteśmy w miarę lepiej wyposażeni, ale to będzie dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Dobijmy tutaj 100 łapek, będę wiedział, że będziecie chcieli więcej. Tymczasem uciekam i do zobaczenia.